Za mną marsz!
Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczej Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Olsztynie nadaje sztandar Ochotniczej Straży Pożarnej w Złotowie jako symbol ofiarnego działania w ochronie przeciwpożarowej na rzecz ratowania życia, zdrowia i mienia. Podpisał prezes Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczej Straży Pożarnej Rzeczypospolitej Polskiej Jacek Protas.
Fundatorzy sztandaru,
Oddział spocznij.
fundatorzy sztandaru przekazują sztandar na ręce prezesa Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych druha Ryszarda Harasia.
Pododdział baczność.
I nastąpi przekazanie sztandaru dla jednostki.
W imieniu Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczej Straży Pożarnej przekazuję sztandar dla jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej ufundowany przez tutejsze społeczeństwo jako dowód wierności i na rzecz tej działalności.
Ku chwale ojczyzny. Strzeż tego sztandaru, honoru tego sztandaru jak źrenicy oka.
Przyrzekamy, że, sztandar, że honoru tego sztandaru nie splamimy.
Z okazji,
Pododdział baczność.
z okazji tak szacownego jubileuszu Ochotnicza Straż Pożarna w Złotowie została za wieloletnią ofiarną działalność w ochronie przeciwpożarowej dla dobra społeczności Rzeczpospolitej Polskiej uhonorowana Złotym Znakiem Związku. Zanim więc nowy sztandar zostanie zaprezentowany, o odczytanie uchwały o nadaniu oraz wręczenie Złotego Znaku Związku proszę przedstawiciela oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczej Straży Pożarnej w Olsztynie, druha Ryszarda Harasi.
Pododdział baczność.
Uchwała czterdzieści dwa na dziesięć na dwa tysiące czternaście. Paragraf pierwszy. Na podstawie paragrafu czterdzieści jeden ustęp czwarty Statutu Związku Ochotniczej Straży Pożarnej Rzeczypospolitej Polskiej Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczej Straży Pożarnej R P w województwie warmińsko-mazurskim w Olsztynie nadaje, nadaje odznakę, złotą odznakę dla sztandaru i, i jednostki w Złotowie.
Pododdział baczność.
Ochotnicze Straże Pożarne to przede wszystkim ludzie, dla których mundur, przynależność do społeczności stały się drugim domem. Kwiatkowski Piotr, druh Niedźwiecki Andrzej. Proszę o wręczenie odznaczeń proszę druha Ryszarda Harasi w asyście druha Henryka Zakrzewskiego. Uchwałą Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Olsztynie brązowym medalem zasługi dla pożarnictwa został wyróżniony druh Jarząbek O wręczenie odznaczenia proszę komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w asyście prezesa Zarządu Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Lubawie. Uchwałą Prezydium Zarządu Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych odznaką Wzorowy Strażak wyróżnieni zostali druh Tomaszewski Piotr oraz druh Filarski Ireneusz. Proszę, zapraszam.
Panie Wójcie, wielkie ukłony w kierunku Pana i pańskich ludzi pracujących w samorządzie za to, że wspieracie finansowo te jednostki, za to, że jesteście razem z, ze strażakami. Wójt jako prezes odpowiedzialny jest ustawowo za bezpieczeństwo ochrony przeciwpożarowej i wiem, że wypełnia to swoją rolę bardzo, bardzo solidnie. Jeszcze raz bardzo wielkie podziękowanie za wspieranie finansowe, panie wójcie. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Życzę wszystkiego to, co najlepsze i żebyście mieli zdrowie, siłę i poczucie swojej godności do sztandaru i do swojego, do swoich obowiązków. Dziękuję bardzo.
Strażakom, działaczom i przyjaciołom O S P w Złotowie najserdeczniejsze życzenia i podziękowania za wytrwałą, wieloletnią służbę. Jubileusz, jaki przyszło Wam świętować, jest wyjątkowy. Minął prawie wiek dziejów pożarnictwa na Waszej ziemi. Fakt ten udowadnia, że niezależnie od kolei losu Ochotnicza Straż Pożarna niezmiennie i wytrwale strzeże Wspólnego bezpieczeństwa lokalnych społeczności. Nadanie sztandaru jednostce to najwyższe wyróżnienie za szczególnie wierną i ofiarną służbę. To dowód najwyższego uznania i docenienia przez społeczeństwo Waszych zasług i osiągnięć. Życzę Państwu dużo szczęścia i radości, satysfakcji z pełnienia społecznej służby dla dobra innych oraz zadowolenia z uzyskiwanych przez Was wyników. Życzę Waszym rodzinom i najbliższym wiele spokojnych dni, bez lęku o Wasze powroty z akcji. W imieniu Warmińsko-Mazurskiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej podpisał starszy brygadier Mirosław Hołubowicz, zastępca. A teraz pozwólcie Państwo, że w imieniu naszych strażaków powiatowych, w imieniu swoim, w imieniu moich współpracowników z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Iławie złożę na całej kadry Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Iławie składam na ręce druha prezesa najserdeczniejsze gratulacje i podziękowania za lata ofiarnej służby i pracy na rzecz ochrony przeciwpożarowej zarówno tej gminy, jak i całego powiatu iławskiego. Służba strażacka bez wątpienia stanowi wielkie wyzwanie. Wymaga odpowiedzialności, odwagi i poświęcenia. Sztandar, który dziś otrzymaliście, jednoczy wszystkich ludzi, którym bliskie są ideały i problemy bezpieczeństwa, ochrony życia i zdrowia ludzi i mienia. Jest, by strażacki trud był źródłem osobistej satysfakcji, a działalność pełna sukcesów i społecznego szacunku. I pozwólcie Państwo, że przy tej e, bardzo miłej okoliczności, ponieważ obchodzimy dzisiaj jubileusz dziewięćdziesięciolecia, przekażę również na ręce druha prezesa e, bardzo ciekawe opracowanie pod tytułem Straże Pożarne Warmii i Mazur, gdzie o takich jednostkach, o takich właśnie bohaterach, o stulatkach i więcej e, jest kilka słów napisanych, między innymi o naszym powiecie i o tej gminie również. Myślę, że przyda się jako wzór do naśladowania.
Ziemia chełmińska i ziemia lubawska weszły w skład Królestwa Polskiego jako Prusy Królewskie. Sztandar. Sztandar to ta rzecz, która ma wyznaczać ideały, ma wyznaczać kierunek. I tak jak macie, drodzy druhowie, napisane: Bogu na chwałę, ludziom na ratunek, Tak, według tych haseł życzę Wam bardzo serdecznie, abyście dalej postępowali. Też padły dzisiaj słowa, że strażacy są tą grupą aktywną, działającą, która cieszy się bardzo wielką sympatią i zaufaniem społeczeństwa. Dlatego, że właśnie postępujecie w myśl tego hasła. Bogu na chwałę to znaczy bezinteresownie, nie sobie na chwałę. To na waszą pomoc i mogą zawsze na nią liczyć. I za to też serdecznie Wam dziękuję i życzę następnych lat w służbie Bogu na chwałę i ludziom na pożytek i ratunek. Szczęść Boże.
dziewięćdziesięciolecia i wręczenia sztandaru. Mnie osobiście jako wójta bardzo cieszy to, że mamy może kilka informacji takich ogólnych dla tych, co pierwszy raz są tutaj na terenie gminy, że mamy bardzo silną, prężną Ochotniczą Straż Pożarną w całej gminie. Jest u nas ponad sześćset strażaków, ponad czterysta strażaków czynnych. Mamy dwadzieścia dwa samochody, mamy siedemnaście jednostek, mamy bardzo dobrą atmosferę, mamy atmosferę bardzo dobrą między jednostkami, dlatego tutaj i obecność wszystkich jednostek z terenu gminy Lubawa, również i naszych sąsiadów z Lubawy. Jednostki sobie pomagają, jednostki się wspierają. My żeśmy w ostatnich latach wymienili kilkanaście samochodów. Druhowie sobie pomagali, druhowie wspierali się nawzajem. Jest to bardzo ważne ze względu na to, że tak jak tu zostało powiedziane, wójt gminy Lubawa jest odpowiedzialny za bezpieczeństwo na terenie gminy Lubawa. Proszę Państwa, wydawałoby się, że y, tyle jednostek jest niepotrzebnych. Czasami była w przeszłości taka mowa, a zdarzyło się tak w dwa tysiące piątym roku, że wszystkie jednostki wyjechały w ciągu w zasadzie piętnastu minut i dwieście pięćdziesiąt strażaków brało udział w działaniach y, tak zwanych podtopień, które tutaj na terenie y, gminy y, Lubawa w tym okresie nieszczęśliwym wystąpiły. Jesteśmy sprawni, jesteśmy mocni, jesteśmy wyszkoleni, mamy dobry sprzęt, mamy dobrą tradycję i musimy tą tradycję wspierać, dlatego że ta ziemia właśnie z tej tradycji tutaj słynie. Dlatego wszystko zrobimy, żeby przez te następne lata, następne jubileusze, te jednostki istniały, funkcjonowały i się rozwijały.
Zaproszeni goście, druhowie, drodzy mieszkańcy wsi. Na zakończenie tej uroczystości chciałbym podziękować gościom za przybycie, sponsorom i darczyńcom oraz mieszkańcom Złotowa za wsparcie finansowe. Dziękuję. Skromny poczęstunek. Dziękuję.
Dowódca pododdziału. Pododdział wyprowadź. Oddział spocznij.